Kim jest Witalij Mazurenko, człowiek, który obraził Karola Nawrockiego? To pytanie zadaje sobie coraz więcej osób, bo tak naprawdę niewiele o nim wiemy. Przyjechał do Polski po Majdanie i to jest pewna informacja. Pochodzi z Ukrainy, jest Ukraińcem, to również jest pewna informacja. I to, że dostał obywatelstwo polskie od Andrzeja Dudy, również jest potwierdzone. Ale dalej jedna wielka tajemnica. Bo podawał się za doktoranta KUL-u, a tak naprawdę sytuacja wcale nie jest taka oczywista, jak mówi Mazurenko. Ale zacznijmy od tego fatalnego dnia, kiedy na antenie Polsat News obraził prezydenta Karola Nawrockiego. W trakcie wywiadu przeprowadzonego przez Agnieszkę Gozdyrę powiedział, że prezydent Nawrocki jest, i tutaj użył określenia rosyjskiego, posłużył się rosyjskim slangiem wojskowym. Nie będę powtarzała tego słowa, ale chodziło o to, wydźwięk był taki, że Karol Nawrocki jest przywódcą kryminalnym. Zresztą to nie było jedyne takie obraźliwe określenie. Redaktor Gozdyra natychmiast zareagowała, ale informacja poszła w świat. I później zaczęło się, internauci zaczęli szukać, kim jest ów człowiek, Ukrainiec, który tak obraził polskiego prezydenta. Był przedstawiony jako doktorant KUL-u oraz dziennikarz Obserwatora Międzynarodowego. Na drugi dzień i KUL, i Obserwator wydały oświadczenie. Okazało się, że w trybie natychmiastowym został wyrzucony z Obserwatora Międzynarodowego, a KUL poinformował, że od 5 lat Mazurenko nie jest żadnym doktorantem, a przedstawiał się jako doktorant KUL-u. Został skreślony. Nie wiadomo dlaczego, nie podano powodu skreślenia go z listy doktorantów. Jedno jest pewne, nie jest doktorantem KUL-u, a o usunięcie go z listy doktorantów zaapelował m.in. Przemysław Czarnek, nie wiedząc, że informacja o Mazurence i o KUL-u jest fałszywa. Później Mazurenko poszedł do Onetu i zaczął obrażać polskich polityków, w tym imiennie profesora Czarnka. Mazurenko, zamiast być ostro przepytany przez dziennikarza Onetu, pana Białacha, został potraktowany ulgowo. Ale też nie chodzi o sam wywiad, ale generalnie o całą działalność Mazurenki w Polsce, bo jest ona co najmniej podejrzana. W swoich mediach społecznościowych Mazurenko publikuje zdjęcie, na którym widać, jak siedzi przy stole razem z figurami Szuchewycza i Bandery, czyli ludzi, którzy odpowiadają za ludobójstwo Polaków na Kresach.
To Szuchewycz i Bandera byli ojcami chrzestnymi ukraińskiej powstańczej armii, która mordowała w nieludzki sposób Polaków. I oto Mazurenko sobie siedzi z nimi i rozważa, co dalej, bo taki był mniej więcej podpis pod zdjęciem. Zapytany przez dziennikarza Onetu o to zdjęcie, Mazurenko relatywizuje rolę Bandery oraz Szuchewycza i również stawia Polaków do kąta, mówiąc, że jeżeli dziennikarze polscy zrozumieją, to będzie zupełnie inna sytuacja, bo to jest duże niezrozumienie historii Ukrainy, duże niezrozumienie Bandery i Szuchewycza, ich działalności. To jest dokładnie tak, jakby Mazurenko z rozmysłem obrażał Polaków. I rodzi się pytanie, gdzie są polskie służby? Dlaczego Mazurenko nie jest sprawdzony? Dlaczego nie został zatrzymany? Przypomnijmy kasus rzekomego obrażenia Jerzego Owsiaka. Już o 6 rano w mieszkaniu pani, która napisała w mediach społecznościowych post, była policja. Mazurenko sobie spokojnie chodzi po Warszawie, udziela wywiadów i nie jest niepokojony przez nikogo. Mało tego, prokuratura nie wszczęła z urzędu śledztwa. Dopiero zawiadomienia złożone przez prywatne osoby, między innymi przez prywatne osoby, trafiły do prokuratury. I są informacje, że podobno ma się tym zająć. Skandal? Oczywiście, ale podczas rządów koalicji 13 grudnia tych skandali jest znacznie więcej. Natomiast to, że Witalij Mazurenko nie został sprawdzony przez polskie służby specjalne po tym, co wypisuje w mediach społecznościowych, gdzie są polskie służby specjalne? Jaki jest profesjonalizm polskich służb specjalnych, skoro taki człowiek jak Witalij Mazurenko działa i chodzi sobie nie niepokojony przez nikogo?